Witam was serdecznie. I tym razem zaczynamy już polować na potwory Apex. To są te same co normalne, tylko <laughs> więcej życia, bardziej wkurzeni. I zaczynamy od Apex Arzuros. I szukamy po prostu misję. Na pewno się coś znajdzie. <laughs> O, i już mamy Apex Arzuros, tak samo jak Arzuros jest podatny na ogień. I taki mam akurat też build ubrany. <laughs> O, i on jest już tutaj. Nawet jeszcze ziomek nie zaczął walczyć, bardzo fajnie. Napijemy się jeszcze wszystkiego. Jeszcze ciebie się napijemy. 26 tysięcy ma. I to damy. Okej. O kurde. Na dzień dobry, dostałem. No, no, wstań. O. I do góry. Nie, na bok. Na bok. I zajumał mnie. Ale okej, jest. Nie. Jest zatruty. Mamy to. Jak to zmęczymy. Do góry. Oj. A, myślałem, że to minę. Dobrze. Ua. Nie, nie, nie. Na mnie.
A proszę. Ziomek poszedł po kogoś. Gdzie on jest? No. I do góry. Ładne obrażenia. Okej. Robimy ciebie. Położymy ciebie spać. Jestem ciekawy, czy oni go potną budzą, czy nie. I ucieknie? Ucieknie? Nie, nie. Ale do góry, ale nie trafił mnie to. Dobry team mamy. A to są już osoby, którzy mają dobre też sprzęty ubrane. Razem ze Sticky. Ale on dostaje w cirę. Uff, to bolało. Ucieka.
A nie, tutaj jest. Teraz ucieka.
まだ諦めぬか。
Pozbieramy sobie. No i śmigamy. Ciebie jeszcze się napiję. Gdzie on uciekł? Tutaj jest ta. A, on poszedł po następnego. O kurde, no to panie. No. Dobrze, nic nie widzę. No gdzie on znowu jest? Boże, kurde, już idźcie, kurde, stąd. Mamy to. No wszyscy tak samo, można powiedzieć, zrobiliśmy obrażenia. Ładnie, ładnie to było. I to był po prostu Apex Arzuros, to jest najsłabszy z Apexów. <laughs> Ale była frajda. Lubię, lubię bardzo z łukiem. <laughs> I dlatego te z takimi tutaj pozami zakończymy i widzimy się w następnym polowaniu. Trzymajcie się.